Zdarzyło Ci się biegać od Sasa do Lasa? Powiedzenie to wiążemy z konfliktem o koronę polską w pierwszej połowie XVIII wieku między Augustem II Mocnym a Stanisławem Leszczyńskim.
Konflikt ten wpisuje się w większe wydarzenie historyczne, jakim była wojna północna. Nie wszyscy godzili się na rządy Augusta II Mocnego. On z kolei też chciał, żeby następcą jego na tronie polskim był jego syn August III. W związku z tym zarówno jeden pretendent, Stanisław Leszczyński, jak i władca August II Mocny próbowali przekonać szlachtę, bo to od liczby szabel na sejmie elekcyjnym zależało, kto zostanie wybrany, i przekupywali po prostu szlachtę różnego rodzaju obietnicami, a nawet ofiarując pieniądze, a szlachta po prostu przechodziła z jednego obozu do drugiego i w ten sposób utarło się powiedzenie od sasa do lasa. Po więcej zapraszamy na nasz kanał.